Dzień dobry, dzisiaj zagram w Minecraft. No to tu jest nowa wersja, są konie. Chciałbym tylko pokazać, co tu można robić. Są też dywany. Nie. Jest. Dywany takie. Karpet. Siodła są. Pokażę teraz, jak osiodłać konia. No, jakiegoś ładnego znajdę sobie. Zaraz chwilę. Nie no, taki jakiegoś ładnego szukam. Trochę mi się laguje, bo na tamtym komputerze szło lepiej. Dobra, biorę tego łaciatego. Na niektórych stronach pisze, że koni nie można rozmnażać, jak mają zbroję, ale to nieprawda, bo właśnie zobaczyłem, że można. O. Teraz go ujeżdżamy. No i trzeba tak, żeby nie spaść. No i on jest szybki, bo każdy koń ma inną szybkość. Akurat ten jest taki... Gdzie on jest? No i akurat teraz mi się udało. Dobra, to jedziemy. No i właśnie teraz się udało. Teraz trzeba tylko kliknąć. Jeszcze też dodano nowe... Jakby można dawać imię zwierzętom. No i tu jest koń. No. I tyle, to wszystko.